I to jego stanowisko na temat Murana, przekrzykiwanie się z nim na każdym kroku nie tylko z Wardęgą. Super się oglądało Cage z nim, wprowadził wiele świeżości do tych freak fightów.
Dobra, bo generalnie pytaliście mnie, jakie jest moje stanowisko odnośnie, odnośnie zachowania Sylwestra na ostatniej konferencji. Ja wam powiem w ten, w ten sposób. Ja mam troszeczkę ambiwalentne podejście z tego tytułu, że tak, po pierwsze uważam, że każdy ma prawo stawiać warunki takie, jakie chce, jeżeli chodzi o ewentualne miejsce pracy. Bo ja gdzieś tam analogicznie, kiedy byłem prowadzącym konferencji Casino Star, abstrahując od tego, że nie odnalazłem się dobrze w tej roli i było widać, że po prostu nie jestem do tego stworzony, nie szło mi to najzwyczajniej w świecie, to abstrahując od tego uważałem, że dobór towarzystwa, który tam jest, dla mnie był na tyle męczący, że ja naprawdę jedyne, o czym myślałem, to o tym, żeby to się skończyło i nawet gdzieś tam w trakcie konferencji miałem myśli, żeby wyjść, ale uznałem, że będzie to gdzieś tam nie w porządku w stosunku do widowni, jak i pracodawcy. Więc tego nie robiłem, zagryzłem zęby i starałem się tam siedzieć do końca. Podejrzewam, że Wardęga mógł mieć identyczne odczucia, zwłaszcza że gdzieś tam ja siedząc na cage'u doświadczyłem garstki tego, jak tak naprawdę czuje się człowiek, który dyskutuje z osobą, która go ciągle przekrzykuje i mówi niestworzone rzeczy. Więc jeżeli chodzi o taki, taką higienę pracy, o takie, nie wiem, też radość z pracy, to wydaje mi się, że Wardęga ma podstawy do tego, żeby czuć się nieswojo. I z jednej strony ja uważam, i to mówiłem wielokrotnie, że ja na przykład nie chciałbym nikogo, nie wiem, starać się delejtować czy podkładać komuś kłody pod nogi, bo nie uważam, że jestem człowiekiem, który powinien mieć prawo decyzji w tej kwestii. Natomiast uważam, że ktoś może wyrazić niechęć siedzenia z drugim człowiekiem przy jednym stole. I jak powiedziałem, podejście mam ambiwalentne, bo z jednej strony jest to średnie, z drugiej strony uważam, że cel uświęca środki. Jeżeli mamy do czynienia z człowiekiem, który każdego pomawia, każdego przekrzykuje, co za tym idzie ten panel ostatni, w moim odczuciu też był gorszy, bo nikt nie mógł się wypowiedzieć, po prostu oglądało się to smutnie, smutno. Ja, ja gdzieś tam czułem ciarki zażenowania, jak sobie powtórkę włączyłem dzisiaj na YouTubie z tego tytułu, że wczoraj nie miałem za bardzo możliwości obejrzenia wszystkich tych paneli z tego, z, tej, z, z, tej, z, tej, z tego tytułu, że też film w międzyczasie nagrywaliśmy i chodziliśmy po, po innych miejscach. Mm. Ja uważam, że pod koniec dnia Wardęga ma dużo większe value dla federacji niż Murański, to po pierwsze. Po drugie uważam, że wierzę w to, a często podaję to pod wątpliwość, wierzę w to, że decyzja Wardęgi była podyktowana stricte już jakimś tam, jakimiś moralnymi pobudkami. Wydaje mi się, że faktycznie ten facet źle się czuje w tym środowisku i nie chce przykładać do tego, do tego ręki. Więc ja w tym zakresie akurat w pełni go rozumiem. Była to oczywiście taka agresywna negocjacja ewentualnej umowy, no ale czasami, czasami jakby trzeba sięgnąć po dostępne środki. No nie wiem, mówię, podejście mam ambiwalentne, natomiast szanuję Sylwestra za to, że wyraził swoją opinię, mimo że była taka, jaka była, a wydaje mi się, że Wypowiadając te słowa, w jakimś stopniu też naraził się na krytykę, bo z pewnością znajdą się osoby, które powiedzą, że boi się konsekwencji, że ma coś do ukrycia, że brakuje mu obiektywizmu i tak dalej, i tak dalej. Z pewnością będą osoby, które będą go za to krytykowały. Tak myślę. Więc z mojej strony akurat szacunek za to, że gdzieś tam e, ma swoje zdanie i je wyraża w tym, w tym, w tym zakresie. Nie wiem natomiast, jak zareaguje na to wszystko federacja, bo myślę, że oni mają lekką zagwozdkę, żeby wyjść z twarzą. W sensie, wiecie, z jednej strony to dało się odczuć, jaką narrację budowali w trakcie, mówiąc właśnie, że jest to szantaż, więc chcieli pokazać, że hej, to my jesteśmy decyzyjni, nikt nie będzie nam stawiał warunków gry, więc jeżeli... Wie, wiecie, do, do czego zmierzam? Jakby federacja też chciałaby pokazać, że to ona jest w stu procentach decyzyjna i nikt nie może wpłynąć na ich, na ich ruchy. No tak działa polityka wewnątrz firmy, to, to, to chyba zrozumiałe i nikomu tego tłumaczyć nie trzeba, a jeżeli trzeba, to, to, to dziwne. Ehm... Więc nie wiem, jaka będzie decyzja federacji w tym momencie. No. A jakie jest wasze stanowisko odnośnie zachowania Wardęgi? Bo ja powiedziałem, ja uważam, że cel uświęca środki w niektórych przypadkach i w tym przypadku tak właśnie jest, nie? Tylko wiecie, akurat... Hmm. Macie ankietę zrobioną, ona zawsze zlagowana i po, po czasie dochodzi, ale macie, macie an- ankietę. No mi się wydaje, że są po prostu ludzie, z którymi nie da się normalnie dyskutować. Zresztą Ser- Sergiusz, przepraszam. Sylwester też był nazywany manipulatorem, później zacytował te słowa i okazało się, że jeden do jednego było tak, jak powiedział. I nawet Murański w momencie, w którym dostał dowody na tacy, to nadal starał się obrócić kota ogonem. No, on nie dopuszcza do siebie myśli, że może być omylny. To jest naprawdę bardzo dziwny człowiek, który w moim odczuciu ma problemy sam ze sobą. Poza tym, powiem wam tak. Negocjacje negocjacjami, nie? Ja przykładowo, podpisując z kimś umowę, umowę, mogę życzyć sobie wynagrodzenia w wysokości pięćdziesięciu tysięcy. Mogę też życzyć sobie, żeby moje krzesło było czerwone.
Mogę życzyć sobie, żeby za mną stała modelka, którą zatrudnię, dlatego że mam ochotę. I w tym momencie to federacja tak naprawdę podejmuje decyzję, czy godzi się na moje warunki, bo to jest dla mnie wynagrodzenie, czy się nie godzi. I uważam, że Wardęga postąpił właśnie dokładnie w ten sposób, czyli podał swoje warunki negocjacyjne i w tym momencie to od federacji zależy, czy, czy się na nie zgodzą, czy nie. Yy, więc ja, tak jak powiedziałem, dla mnie, dla mnie spoko.